Coraz więcej osób decyduje się na pracę za granicą. Co stoi za tym trendem? Czy chodzi tylko o wyższe zarobki, a może o coś więcej? Mobilność pracowników w Europie rośnie z każdym nowym rokiem. Według danych Komisji Europejskiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku około osiemnaście milionów obywateli Unii Europejskiej mieszkało w innym państwie członkowskim niż ich kraj pochodzenia, z czego trzynaście milionów było w wieku produkcyjnym. Coraz popularniejsza staje się praca transgraniczna. Na czym to polega? W skrócie, mieszkasz w jednym kraju, a pracujesz w innym. To szczególnie widoczne w regionach przygranicznych, takich jak Polska-Niemcy czy Niemcy-Holandia. Co jeszcze wpływa na tę zmianę? Zapotrzebowanie na pracowników w wielu krajach, rozwój infrastruktury transportowej i nowe możliwości pracy zdalnej to tylko kilka z wielu czynników. Warto wspomnieć również o zmieniającym się klimacie ekonomicznym, charakteryzującym się inflacją i wahającymi się cenami nieruchomości. To również ma znaczący wpływ na decyzje dotyczące relokacji. A gdzie najchętniej wyjeżdżają pracownicy? Według danych G U S na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku najwięcej Polaków przebywało w Wielkiej Brytanii czterysta czterdzieści tysięcy, Niemczech czterysta trzydzieści sześć tysięcy i Holandii sto dwadzieścia osiem tysięcy. Warto jednak zaznaczyć, że Polska również jest krajem, do którego obcokrajowcy chętnie przyjeżdżają w poszukiwaniu pracy. Jeśli natomiast Ty myślisz o pracy za granicą i wymarzyłeś sobie na przykład Holandię, to świetnie trafiłeś. Jako Intraservis oferujemy konkurencyjne stawki, stabilne zatrudnienie i świetne warunki pracy. Sprawdź naszą ofertę i dołącz do tysięcy zadowolonych pracowników.